W czwartek, piątego grudnia przy Urzędzie Miejskim w Kozienicach miała miejsce inauguracja w skali kraju mobilnego biura obsługi klienta P G E Obrót. Wzięli w niej udział między innymi prezes Robert Homa, poseł ziemi radomskiej Marek Suski oraz władze gminy Kozienice, w tym burmistrz Piotr Kozłowski.
To jest wydarzenie na miarę kraju, ponieważ to jest pierwszy punkt dzisiaj uruchomiony w Kozienicach w Polsce. Pierwszy tego rodzaju samochód, też produkcji polskiej, który ma bezpośrednie połączenie z systemem i przyjeżdża niemalże pod dom i każdy może podpisać umowę, nie jeździć daleko do biura, tutaj stąd trzeba by jechać do Radomia, a tak ludzie mają na miejscu. I jak widać, cieszy się to ogromną popularnością, bo duża kolejka jest, mimo że dopiero dziś jest otwarcie od kilku minut, to już jest długa kolejka, także myślę, że to jest strzał w dziesiątkę.
Punkt został uruchomiony w czwartek o godzinie dwunastej i od razu cieszył się dużym zainteresowaniem ze strony mieszkańców.
I można zapytać o wszystko, o fakturę, stan zaległości, zmienić numer konta, załatwić wszystkie sprawy, które związane są z tym, co związane jest z bieżącym rachunkiem za energię elektryczną. Zapytać także o możliwości promocji, zmiany na przykład na e-fakturę, do czego zachęcamy, bo to jest taka nowoczesna forma realizacji. Dla tych, którzy sobie, którzy zdecydują się na zmianę, będą mogli korzystać także z produktów, które także w mobilnym sklepie będziemy mieli, więc niebawem będą także produkty, które z, z dobrymi zniżkami będzie można tutaj nabyć.
Jak nas poinformował prezes, jest to program pilotażowy. Oprócz Kozienic mobilny punkt ma zawitać między innymi do Staszowa czy Ustrzyk Dolnych. Tym bardziej cieszy fakt, że mieszkańcy Kozienic mogą skorzystać z tej oferty jako pierwsi.
Było tak po likwidacji, że mieszkańcy zgłaszali taką potrzebę. Rzeczywiście dojazd do Radomia, szczególnie dla osób starszych, jest problemem. Mamy przecież P K S, który upadł, tak, więc nie ma dojazdu, jest, jest z tym problem. Rzeczywiście ten punkt, myślę, że w miarę rozpropagowania informacji, kiedy i gdzie będzie na, e, przyjmował, będzie coraz bardziej popularny. E, cieszy mnie też tu obecność i pana ministra Suskiego i chciałem podziękować pani poseł Annie Kwiecień, którzy się zaangażowali. Widzimy, że się nie zaangażowali tylko wyborczo, bo te działania, które prowadziliśmy razem, przynoszą efekty teraz i nie tylko te, o kolei też będziemy pewnie jeszcze rozmawiali. Natomiast y, energia, jak wiemy, ludzie chcą zawierać te umowy, jest taka potrzeba. Tu też dziękuję panu przewodniczącemu Materze, który wspierał tutaj te działania, by ten punkt powstał.
Początkowo staraliśmy się o przywrócenie punktu w formie stacjonarnej, czyli tego punktu, który kiedyś funkcjonował w P G E dystrybucji. Jednak taka jest polityka spółki. Obecnie ten punkt mobilny, który jak widać dzisiaj do nas za-, zawitał, będzie funkcjonował, będzie można tutaj załatwiać te sprawy związane zarówno z energią elektryczną, jak i z gazem.
Miejmy nadzieję, że on się przyjmie. Jeżeli nie, będziemy podejmowali dalsze kroki dla realizacji dobra naszych mieszkańców.
Spółka zakłada zwiększenie tych punktów mobilnych na terenie w zasadzie całego kraju, tam gdzie będzie taka potrzeba, więc my będziemy zgłaszali takie potrzeby i informowali mieszkańców, gdzie mogą korzystać. Dzisiaj gościmy punkt mobilny P G E, ale prowadzimy również rozmowy, żeby Enea, która przecież ma u nas dużą elektrownię, także taki punkt otworzyła obsługi klienta i jest szansa, że w dwa tysiące dwudziestym roku taki punkt powstanie. Mam nadzieję, że być może nawet taki na stałe jako biuro. Rozmowy są w toku.
Z usług Mobilnego Biura Obsługi Klienta P G E Obrót będzie można też skorzystać w piątek, szóstego grudnia w godzinach od dziesiątej do osiemnastej.